Cześć skarby, z tej strony Ania Sośnierz ze Spektrum Rozwoju i nie tylko. Kręcę dzisiaj filmik, ponieważ obiecałam w trakcie ostatniej audycji, że będę to robić częściej, także jestem. Zauważam ostatnio olbrzymie niespójności wśród ludzi, których mam przyjemność na co dzień spotykać. I co? I wiem, że jest to tylko tak, że ja zauważam ich niespójności przez to, że sama miałam albo mam z tym problem. I oprócz tego, że bardzo mnie to wkurza, bo sama już to przeszłam, to wiem, że tacy ludzie mają być tylko mistykami, mają mi tylko pokazać właśnie, jak ja zmieniam i jak ja tworzę swój świat. I powiem Ci, bardzo denerwuje mnie to, kurczę, jaka jest to, nadal jest to olbrzymia dualność, bo pomimo tego, że ja wiem, że świat jest idealny, jest tylko taki, jaki jest i tylko ja tworzę sobie pewne wizje i wyobrażenia tego świata, to dalej jeszcze łapię się na tym, że niestety przykładam ludziom łatki, ale czy nie jest to też tak, że to my tak lubimy sobie przykładać łatki i popatrzcie, mówimy o sobie, że jesteśmy na przykład weganami, a nieraz zdarza nam się zjeść coś, co nie jest wegańskiego. Mówimy, że jesteśmy wegetarianami, a też zdarza nam się zjeść coś ugotowanego, czy nawet wypić kawę, nie? I popatrzcie, jakie robimy sobie sami kuku. Ja sobie takie rzeczy robię, dlatego też o tym mówię. I kochani, ciepło i czule wszystkich pozdrawiam, mocno Was kocham i dzięki, bo to dzięki Wam, dzięki sobie mogę dalej tak wzrastać i robić to, co kocham, to, co lubię. Wszystkiego dobrego.